Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. Dzisiaj chcę nagrać filmik o języku polskim, bo zaobserwowałem ciekawe zjawisko. To jest bardziej o mnie niż ogólnie o języku polskim, ale moja historia jest tutaj jedynie przykładem, a nie główną opowieścią, więc nawet jeśli nie interesujecie się moją osobą, to spokojnie możecie oglądać ten filmik. Dzisiaj chciałbym się skupić na błędach w języku polskim. Są formy, które są dzisiaj uważane za błędy i mówi się, że lepiej ich nie popełniać. W polszczyźnie są typowe błędy, które są powtarzane w wielu miejscach przez wiele osób. Na przykład włączać zamiast włączać, wziąć zamiast wziąć, te krzesło zamiast to krzesło, czyli tutaj chodzi o to, że jeśli rzeczownik jest w rodzaju nijakim, to w liczbie pojedynczej mówimy to coś tam, coś tam, a nie te coś tam, coś tam. Dlatego nie te światło, tylko to światło, nie te jedzenie, tylko to jedzenie i tak dalej. Jeszcze niektórzy mówią też poszłem zamiast poszedłem. Jest mnóstwo takich błędów i raczej staramy się ich unikać. Nie zawsze jesteśmy świadomi, że robimy te błędy, bo to, co myślimy, że mówimy i to, co naprawdę mówimy, czasem się różnią, szczególnie kiedy skupiamy się na samym temacie rozmowy, a nie na tym, jak mówimy. Ja nie jestem rodzimym użytkownikiem języka polskiego, jak słychać, i zawsze uważam na to, co mówię, żeby nie robić błędów. Oczywiście czasem robię błędy i te błędy są różne. Czasem źle pamiętam jakieś słowo, źle odmieniam, gramatycznie coś się nie zgadza i tak dalej. Na początku nauki też nieświadomie miałem błędy w wymowie. Mówiłem na przykład kupiłem książkę zamiast książkę, chociaż taka wymowa naprawdę w Polsce istnieje jako regionalna. Ten błąd można uzasadnić w taki sposób, że japońskie k i g nie są do końca twarde. Nie k i g, tylko k, g coś takiego. Ale poza tym też miałem błędną wymowę wynikającą z nieuwagi. Czasem wymawiałem om tam, gdzie są on, mimo że wiedziałem, że tam jest on. Pewnie jakiś nawyk w ruchu. Można ten błąd zauważyć na przykład na moich pierwszych filmikach. Reszta to raczej kwestia akcentu, czyli na przykład moje nie do końca polskie u. Czasem ludzie mówią, że wymawiam japońskie u, ale to nieprawda, a nawet jeśli, to bardzo rzadko to się zdarza. Mój problem z u wynika bardziej z tego, że staram się to wymawiać po polsku i się spinam. Wtedy wychodzi takie coś, co nie jest ani polskim u, ani japońskim u, może to jest bliżej niemieckiego u z umlautem, y czy coś takiego. Jeśli zostajemy przy artykulacji pojedynczych głosek, to wiem też, że moje si, ci, zi, dzi brzmią trochę inaczej niż powinny. Czasem szy, czy, ży, dży też, ale to jest kwestia akcentu i chyba tego nie traktujemy jako błędów. Kiedy uczyłem się polskiego mieszkając w Japonii albo na lektoracie w Katowicach, raczej nie wiedziałem, jakie są typowe błędy Polaków. Potem dowiedziałem się, jakie są i jak zacząłem rozmawiać z różnymi przypadkowymi osobami albo poznawać więcej ludzi z Polski, zauważyłem, że rzeczywiście niektórzy robią te błędy. Założenie tego kanału na YouTubie też zwiększyło moją ekspozycję na sam język i język różnych osób, tym bardziej, że ten kanał często porusza tematy językowe. Tak minęło parę lat. Mieszkałem wtedy jeszcze w Japonii i okazjonalnie odwiedzałem Polskę, a rok temu przyjechałem tutaj znowu I od tego czasu tutaj cały czas siedzę w Polsce. I teraz w miarę normalnie funkcjonuję w polskim społeczeństwie, chociaż ja nie jestem towarzyski i raczej unikam kontaktu z ludźmi. Nie jestem też typem obcokrajowców, którzy mieszkając w Polsce mają więcej znajomych nie Polaków niż Polaków. Dlatego na co dzień rozmawiam z różnymi osobami, najczęściej Polakami, i też często spotykam kogoś, kto robi któreś z tych typowych błędów. Teraz jestem ekspertem, jeśli chodzi o to, jakie błędy najczęściej występują w języku polskim. Pewnie niektóre błędy za jakiś czas staną się formami uznanymi za poprawne, bo język zawsze tak ewoluował. Tak samo niektóre z dzisiaj poprawnych form były kiedyś nowymi formami, które odbiegały od ówczesnej normy. Ale przynajmniej póki coś jest uznawane za błąd, lepiej go nie robić. Tak myślę i staram się mówić poprawnie. Ale teraz zauważyłem coś ciekawego, raczej niepokojącego. Te typowe błędy, które gdzieś na wczesnym etapie nauki nawet nie przyszły mi do głowy, mieszają mi w głowie teraz. Od zawsze mówiłem włączać i wiem, że włączać to forma, której powinienem unikać, ale nasłuchałem się tutaj w Polsce włączać i teraz sam muszę uważać, żeby tak nie powiedzieć. To jest taki stan, że przy wyrazie włączać zapala się, a może włącza się lampka w mojej głowie, bo wiem, że istnieje typowy błąd związany z tym wyrazem. Potem mówię i zaczynam się zastanawiać, czy dobrze powiedziałem. Jeśli powiedziałem włączać, to dobrze, ale przez ten alarm często tracę płynność w mowie. My z żoną często słuchamy winyli w domu i pytam żonę, jaką płytę teraz włączamy, ale teraz wychodzi coś takiego, jaką płytę teraz włączamy. Czasem jest gorzej, bo zatrzymuję się, chwilę się zastanawiam i mówię włączać. Głowa wie, że to jest włączać, więc raczej nie przejdę na włączać, ale to zjawisko jest bardzo niekomfortowe dla mnie. Tak samo ostatnio te mnie męczy. To jedzenie czy te jedzenie? Oczywiście, że to jedzenie, ale znowu nasłuchałem się te i teraz się boję, że powiem źle, a przez to czasem rzeczywiście mówię coś takiego jak to jedzenie. Podobno ludzki umysł działa tak, że kiedy tak bardzo chcemy czegoś uniknąć, próbujemy kontrolować swoją myśl, albo tutaj może też język, a efekt jest zazwyczaj odwrotny. Jeśli to działa też w języku, to tak. Załóżmy, że bardzo nie chcemy mówić włączać. Przez to bardziej prawdopodobne staje się, że powiemy przez przypadek włączać. To jest straszne. Tutaj akurat osoba, z którą najczęściej rozmawiam, to moja żona Polka i ona nie robi tych błędów. Ogólnie robi mało błędów, czasem robi, ale mało, więc jestem w miarę chroniony, ale jednocześnie poza domem czy w pracy mam w miarę dużą ekspozycję na polszczyznę różnych osób i zawsze to dostarcza wkład. Oczywiście muszę udoskonalić swój polski i w nauce języka wkład jest jak najbardziej wskazany, To jest w ogóle jedna z najważniejszych rzeczy, ale jednocześnie ten wkład zawiera też te typowe błędy. I przez to, że są typowe, pojawiają się masowo. Oczywiście to, że te typowe błędy w języku polskim atakują mnie teraz, można traktować też pozytywnie, bo to znaczy, że jestem coraz bardziej Polakiem pod względem językowym, ale wolę mimo wszystko nie robić tych błędów. Przeklinać też raczej nie będę. Teraz mam taki okres. Uczę się polskiego już ponad 6 lat, ale chyba pierwszy raz tak mam i pewnie to dlatego, że już normalnie mieszkam i pracuję w Polsce. Na koniec mam jeszcze jedną ciekawostkę. Pewnego dnia moja żona mi powiedziała, że ostatnio często miesza L i R, kiedy mówi po polsku i nie wie dlaczego. Mówi, że nigdy wcześniej tak nie miała. A ja odpowiedziałem, że to przeze mnie. Mam raczej pewność, że tak jest. Moja żona mieszka ze mną, Japończykiem, który w swoim języku nie rozróżnia L i R. Na pewno kiedy rozmawiam z nią, czasem je mylę, albo nawet jeśli nie, to może wymowa jest czasem niewyraźna. Mam na myśli, na przykład powiedziałem słowo praca i raczej wymówiłem R, ale to nie zabrzmiało tak czysto, jak powinno. Pewnie najczęściej dobrze rozróżniam, ale to może nie być perfekcyjne, tym bardziej, że takie rozmowy w domu są luźne i często wymowa też jest niestaranna, niezależnie od tego, kto mówi. Ja też kiedyś doświadczyłem czegoś takiego, chociaż to nie dotyczy samej wymowy. Ja zawsze mówię, jak kupiłem tę książkę, a nie kupiłem tą książkę. Obie formy są ok, ale forma T jest bardziej wzorcowa w tym przypadku, czyli w bierniku. Jednak myślę, że dominującą formą jest tą. Kiedy jeszcze mieszkałem w Japonii, miałem okazję spędzić chyba prawie całe 3 dni z Polakami. Oni konsekwentnie mówili tą w tym przypadku. Ja cały czas mówiłem te, ale w ostatni dzień raz zdarzyło mi się powiedzieć tą i od razu w głowie pomyślałem, że to ich wpływ. Potem oni wyjechali i tak normalnie wróciłem do mówienia te, ale dobrze pamiętam, że wtedy raz powiedziałem tą. To nic złego, więc nie mam czym się przejmować, ale ta sytuacja pasuje do dzisiejszego tematu jako uzupełnienie. Tak naprawdę chyba to dobrze świadczy o naszym spotkaniu, bo z tego, co słyszałem, to zazwyczaj człowiek zaczyna robić to samo co druga osoba wtedy, kiedy myśli o niej pozytywnie. Czyli można powiedzieć, że zrobili na mnie dobre wrażenie i potwierdzam, że tak było. Chyba moja żona też mnie lubi, skoro zaczęła mieszać L i R.